Spółka C P K ogłasza przetarg na budowę pierwszego odcinka kolei dużych prędkości. Dotyczy to trzynastokilometrowego odcinka między Kotowicami w gminie Brwinów a węzłem lotniskowym, co ma być realizowane w ramach programu pod zmienioną niedawno nazwą Port Polska. Co ciekawe, sieć trakcyjna na nowym odcinku ma być zasilana nie standardowym napięciem trzy kilowolty prądu stałego, a dwadzieścia pięć kilowoltów prądu przemiennego. Również pozostałe parametry techniczne, takie jak promienie łuków, pochylenie torów czy rozjazdy, zostaną dostosowane do prędkości trzysta pięćdziesiąt kilometrów na godzinę. C P K przygotowuje też kolejne przetargi na pozostałe odcinki trasy K D P między Warszawą a Łodzią, które mają zostać ogłoszone w dwa tysiące dwudziestym szóstym roku. Odcinek K D P z Warszawy do Łodzi jest kręgosłupem projektowanej linii Y, która docelowo dotrze też między innymi do Sieradza, Kalisza, Wrocławia i Poznania. Ta inwestycja ma ogromne znaczenie transportowe. Jak wynika z pasażerskiego modelu transportowego, tą trasą będzie podróżowało nawet dwadzieścia procent pasażerów kolei dalekobieżnej w Polsce, mówił wiceminister infrastruktury Piotr Malepszak. Ja jestem Adrian, a to była KolejMania.